Siemaneczko, z tej strony Cukiereczek. Dzisiaj zagramy sobie w C S G O na terenie na Wingmana z Tomo. Oczywiście jeżeli jesteś nowy na kanale, to tam na dole zasubskrybuj i daj dzwona, żeby ci żaden film nie ominął, oraz łapeczkę w górę i zapraszam do oglądania. Dobra. Dawaj, jak będą słabi, to porobimy coś z nimi. <laughs>
Dobra. Przy...
Ło, dobra. Side. To nie było za dobre.
O kurde, nie ma awka. Myślałem, że jest, dlatego tu przyszedłem. Dobra, przegraliśmy, oni się pokampią gdzieś i tyle.
Góra. Dawaj, wchodź tam na niego. No, nie ma go.
Słyszałem.
Lewa. <laughs> Dobra, nie wiem, co oni robią. W ogóle gdzie jest last? To jest dobre pytanie. Za sto punktów w ogóle. Ja go nawet nie widziałem. Nice. <laughs>
<coughs>
A się kampił gdzieś, albo...
Ta, na Ivy gdzieś stał.
No. Dobra.
Ale najpierw smoke na elektryka. To się zdziwią.
Ło!
Nice.
Dobra, dawaj.
Side. Czekaj, spalimy go, co? Gdzie jest?
Dostał konektor, głowę, głowę dał. Dostał. Spali się, albo i nie.
Tak.
Nie, nie spali się. Nie, nie zabiję go, nie zabiję go. Czekaj. Weź zaplantuj, zaplantuj. Daj mi pakę. Albo dobra, plantuj, plantuj.
Kosuj, kosujemy go?
Ta. Czekaj.
Ej, to ja mam pomysł, schowaj się, ja go mogę skosować. Za side, za elektrykiem się się schowam. Jak będzie defował, to go skosuję.
Dobra, tu jest.
Albo no scope'a. Nie, dobra, na ko kosę czekam, na kosę czekam, aż będzie defował.
Czekaj, może ammo mu zabraknie.
Ała, pięćdziesiąt dostał tylko. Okej. Ej, masz smoka, weźmy rzuć smoka może. Dawaj. Rzućmy smoka na bombę.
Jest.
Na bombę. Dobra, nie, nie zdefuję.
On nawet tego nie...
Dawaj, znajdź kogoś. Co za łeb. No ale ten pierwszy coś potrafi, coś potrafi grać. Nie powiem. Jest? Side?
All side.
Ej, tutaj jest. Patrz, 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 tu jest.
<laughs> Yeah, boy. That's
Czekaj, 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 czekaj. Jest drabinka. Dostał, dostał.
Dostał, loa ma bardzo. Dead.
Nie, on jest w konektorze.
Ale ma strasznego loa ma.
Czekaj. <laughs> Znowu to robimy. Znowu spróbuję skosować. Za eską się schowam. Nawet mu tu łatwiej mu zasmokuję.
Dobra, ja go wykryję. Czekaj, bo ja go... O, flesza dostałem. Dobra, on gdzieś uciekł. Leży.
Gdzieś w okolicach podloga.
Nice. To jest ten drugi, ale nie wiem, gdzie on jest. Przy pubdogu, nie? Gdzieś słyszałem go.
Możliwe. Dobra, znowu czekam. Jak będzie D V to ja go spalę. Spalę mu bombę i go znajduję.
Jest! Kurde, co za gość.
Dobra.
Dobra, uciekaj. Ho! O kurde. Nie defuję, uciekaj.
<clears throat> Zginę.
Ja też. Ciekawe, co na to powiedzą. <laughs> Nice. Wchodzę.
Mhm.
Zastan- widzę, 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 widzę. Weź zrób hałas, hałas.
Widział mnie. Ale co on w ogóle? On się w ogóle nie patrzył tam. Tu jest gdzieś. A wi- Dobra, nie wiem, co to będzie. <laughs> Co jest w ogóle z tym gościem? Aj. Ale co on zrobił w ogóle?
Nie wiem, ale ja tego swoje co z kosą zrobiłem też. To było takie bekowe, bo jedę z kosą i już mu chcę w plecy walić i się nagle odwraca. Ja mu walę kosę i zmienił broń na nóż, na nóż przypadkowo. Albo na nejda jakiegoś. I znowu drugi raz dwóch, dwu cios, dwa ciosy mu zadałem.
A ten gość, co strzeliłeś, to spanikował i na Olofa poszedł. <laughs> Zamiast tam do ciebie, nie?
Idę po doga.
A to było dobre.
Mogliśmy go w Oreo zrobić. Ja bym wychylił z kosą, a potem tu już doprawił.
Właśnie ja chciałem ten. Raz mu kliknąć. A to dwa razy mu tak poszło full auto. Dobra, to jest ten drugi, co nie ogarnie za bardzo. Porób to hałas. Jest, widzę, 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 zauważy mnie. Idzie, ła, ła, ła. Dobra, leży. Mnie zabi... Musiałem.
Ivy.
Poczekaj, weź tam, pokazuj się, nie? Idę tyły mu robić.
Konektor jeden.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
<clears throat> Biegną za tobą. <laughs> Idą. Dobra, to, to...
Aj, dobra, da, dałem.
<laughs>
<laughs> Znaczy nie dałem. <laughs> Kurde. Nie zrobiłem tego Zeusa. U skauta ma.
Chodź tu. Elektryk.
Jest ale y, pop dog, y, Olof.
Elektryk nadal. Olof przeszedł.
Loa ma jeden.
O to chodziło.
Gdzie last?
Po elektryk. Scout.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Easy. Easy.
Ska y, flashuję, flashuję. Jeszcze raz. Ha! Dawaj go. Dawaj go. Konektor, konektor, konektor. Rzuć smoka tu.
Pół H P. Minus pięćdziesiąt pięć.
O!
Chciał?
Dawaj, z nim dwadzieścia trzy sekund się baw. Skauta, uuu, ała! Pestkę próbujesz?
Ła, co frajer. Dobra. Nie no.
Ale jeden nade się udał, Kobe.
No.
Na Olofa. Elektryk i Popdog. Popdog.
Tak jest, czekaj, najda rzucam. Dwóch. Jest. Fleszuję górą. Jest Olof. Do Olofa przyszedł. I jest, jeden leży. Dostał. On ma dwadzieścia H P, dwadzieścia H P. Nie. Ajajaj. Dobra.
A dobry plan, dobry plan.
No. Rewolwerem ich obiję.
I ten, ten elektryk jest git planem, idę teraz eko. Ten elektryk jest dobry, kurde. Albo na pociąg wejdę i z pociągu zeskoczę.
Hm. Bo to i...
Tak, wejdę na pociąg i się będę...
Lewym możesz tylko, jak ich obiję. To lewym wystarczy raczej. Bo to lewy to nie wiem, z trzydzieści na pewno zadaje. Jest, Olof był.
Kurde, belek.
Uuu. Nice.
Dobra.
Poczekaj.
I ostatniego, z ostatnim coś robimy, idę do okna.
Jest elektryk, elektryk.
Widziałem, widział mnie też.
Poczekaj. Masz flesza? Poczekaj.
Obity, obity, czekaj.
Masz flesza?
Nie, mam, nie, nie mam. Olof, Olof, zielony Olof.
Widziałeś?
Tak, przejwim.
Widzę go, widzę, widzę. Widział mnie.
Na pociągu.
Tak, wszedł.
Obiłem go jeszcze mocniej.
Poczekaj, poczekaj, to się musi udać. Jak nie, to trudno, ale poczekaj. Widział mnie, widział mnie. To dawaj na czas chociaż. Ojej, oj.
Widział mnie, wie, wie, że jestem w oknie. <laughs> Dawaj na czas, frajera!
Dawaj go, dawaj z kosy go, teraz. A, dobra, zabij go. <laughs> Ani zabij, dobra. Ale dziś. <laughs>
Na czas chłopa zrobić.
Oj, mama rank upa.
O, oh, nice. Lecimy jeszcze.
Także jak się wam spodobało, to tam na dole zostawcie suba z dzwonem oraz łapeczkę w górę i do usłyszenia.
Dopóki będę